Jadą na serii, no to naprawdę, już pomijając ciepły strój, gruby strój wierzchni, no to warto zmienić buty na takie solidne, na błoto, po prostu na błoto. Załoga numer 32, Michał Stankiewicz, Sławomir Kołodziej. Ci zawodnicy przyjechali do nas, no, z daleka, reprezentują automobil Klub Rzeszowski, Citroen Saxo, podobnie jak poprzedni w klasie K4, z porówną prędkością silnika bez paru centymetrów 1600.
Jak na debiut to myślę, że chrzest bojowy. To był nasz pierwszy start w ogóle w prawdziwym rajdzie, także wymarzony, bo jesteśmy na mecie i to był nasz cel. Udało się bez większych przygód. W sumie nie jeździliśmy tym autem w ogóle nic przed tym startem, także na mokrym to w ogóle świetny wynik na tych oponach, które pierwszy raz mieliśmy założone w aucie. No, bardzo się cieszę, bo widziałem, ile aut leżało poza trasą i naszym celem była meta. Jesteśmy na mecie, bardzo się cieszę.
A które miejsce?
Myślę, że okolice siódmego, ale nie śledziliśmy nawet tego, bo tak jak mówię, w pierwszym starcie najważniejsza była meta i bardzo się cieszę, że jesteśmy na mecie.
A jakie plany na sezon?
Jak najszybciej zebrać niezbędne punkty do licencji. No i mam nadzieję, że uda się to zrobić przed rajdem karkonoskim i w rajdzie karkonoskim już w Pucharze Polski, żeby na Rzeszowskim to już na 100% u siebie jechać w Pucharze i pokazać się z jak najlepszej strony.
Załoga numer 32 Michał Stankiewicz i Sławomir Kołodziej, Automobil Klub Rzeszowski, Citroen Saxo kolejne. Witamy serdecznie, dziękujemy, że czas Wam się poświęcił weekend i no, dobry charakter i serdecznie dziękujemy za tym rajdzie.
Wybił się tam, gdzie był pierwszy, trzeci, byłeś tam, gdzie pierwszy, trzeci piąty?
Załoga podziękowała za super zawody, uśmiechnięci obaj, to był Mateusza i wszystko musiało być fajnie.
Ja tak samo dojebał, że
Nawet jeżeli niekoniecznie wszystko poszło zgodnie z planem, no to myślę, że trochę chłopaki w rajdzie. Pozdrawiam.